Są różne praktyki prowadzenia przesłuchań. Właściwie są no, takie trzy, co się może wydarzyć, bo to też w zależności od sędziego. No, najpierw jest tak, że w ogóle, że sędzia zadaje takie pytanie dosyć ogólne, no to proszę powiedzieć, co pani wiadomo w sprawie i tak. I to jest tak naprawdę najtrudniejsze, bo to trzeba od czegoś zacząć i de facto zazwyczaj nie wiadomo, od czego zacząć i tak. No zawsze taki żart jest, że zaczynamy od początku. No i wtedy tam po tej swobodnej wypowiedzi jest czas, że na pytania, no sędziowie też czasami no wchodzą w zdanie po prostu, że coś dopytują na bieżąco. Drugi model to jest taki, no, że sędzia od razu zadaje pytania po prostu, że konkretnie, no bo to też to trochę ułatwia postępowanie całe, nie? Bo jak jest konkretne pytanie zadane, no to powiedzmy, że jest konkretna odpowiedź i tak. I to jest drugi model, a trzeci model jeszcze jest taki, że w ogóle sędzia się nie odzywa i tak, tylko od razu mówi pełnomocnikowi, że proszę zadawać pytania. I wtedy to pełnomocnik zaczyna te pytania wtedy wszystkie zadawać i tak, i wtedy ewentualnie sędzia coś dopytuje, albo jeżeli coś chce jeszcze coś dowiedzieć. Dlatego ja o tym mówię, żeby też, no nie być przygotowanym, że tylko w jeden sposób to może wyglądać, że bardziej chodzi o to, żeby mieć w głowie tą historię swoją opowiedzieć, żeby mieć ją jakoś tak ustrukturyzowaną. To, że jak wygląda to przesłuchanie, no to może no, w różny sposób wyglądać, nie? Że są właśnie takie modele.